Za nami inauguracyjna edycja Szczecineckiego Święta Wody. Pierwszą z atrakcji sobotniego wydarzenia były poranne zawody wędkarskie dla dzieci i młodzieży, które odbyły się na tak zwanym jeziorku Kopernika.
Święto Wody po raz pierwszy, natomiast zawody są już drugie. Drugie zawody dla dzieci wędkarskie, dla dzieci i młodzieży, taka ryba na jeziorku Kopernika. Już jesteśmy po, można powiedzieć, pierwszych, pierwszych wynikach, ponieważ już te najmłodsza kategoria, czyli klasy zero do trzy szkoły podstawowej już skończyły swoją rywalizację, natomiast pozostali jeszcze łowią. Mamy trzydziestu uczestników, podzieliliśmy ich na trzy kategorie, to jest klasy zero trzy, potem są cztery sześć i ta kategoria ostatnia, czyli siedem, siedem osiem, tak żeby po prostu było też, no, mniej więcej ta rywalizacja była w grupach wiekowych e, równa. Przy tego typu zawodach każda ryba, można powiedzieć, cieszy, to jest jedna rzecz, a druga rzecz, no złowiliśmy takie gatunki ryb, jakie się tu na pewno w, jeziorze, w stawie na jeziorku, tym tak zwanym jeziorku Kopernika można spodziewać, czyli to głównie płotka i ukleja.
Oczywistym jest, że złowione ryby nie były najważniejsze, bo przecież ostatecznie i tak wracały one do akwenu. Dużo ważniejsze w rywalizacji są przecież nagrody, a tych w trakcie zawodów na strefie aktywnego wypoczynku dla nikogo nie zabrakło.
Nagrody mamy albo od naszych sponsorów i tutaj też mamy takich sponsorów jak na przykład firma Jackson, czyli ten taki czołowy, można powiedzieć, polski producent e, akcesoriów wędkarskich, do tego sklep e, Dobre Branie, e, powiat szczecinecki, czyli tutaj stąd te nagrody pochodzą. Jeszcze firma, firma Rox, która też tym producentem generalnie jest, dlatego mamy tych nagród. Postaraliśmy się tak naprawdę, żeby ktoś, każdy z tych zawodów wyszedł z jakimś, można powiedzieć, takim wędkarskim akcentem, wędkarskim gadżetem, czymś, co się tak naprawdę e, dzieciakom w tej ich, powiedzmy, rozwijaniu pasji wędkarskiej przyda.
Na łowieniu ryb atrakcją Święta Wody się oczywiście nie kończyły. Późniejsze niespodzianki miały jednak już miejsce nad jeziorem Trzesiecko.
Później e, zapraszam wszystkich, godzina, od godziny trzynastej, przystań przy Centrum Edukacji Ekologicznej i Rewitalizacji Jezior, taki dzień z żeglarzami, gdzie będzie można e, pobawić się na symulatorze Optymista, będzie można popływać e, po jeziorze, trochę akurat dobrze, bo się trochę wiatru teraz, e, ten wiatr się trochę, można powiedzieć, zwiększył, natomiast no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Później jeszcze są e, pokazy motorowodne i dzisiaj tak naprawdę jeszcze są te wszystkie atrakcje związane z Białą Flotą, która jest dzisiaj za darmo. Na Mysiej Wyspie później też będą różnego rodzaju atrakcje, więc tak naprawdę wszystko z wodą w okolicach jeziora.
Warto dodać, że w trakcie Szczecineckiego Święta Wody lokalny ośrodek sportu i rekreacji bezpłatnie udostępniał także sprzęt wodny, a całość zakończył koncert bluesowy zespołu Cotton Wing.